Witam wszystkich. Mamy dzisiaj godzinę szesnasta pięćdziesiąt trzy, trzeciego czerwca. Jesteśmy na żwirowni. Nie wiem, tak będzie ładnie ujęcie. Widać żwirownia. Jesteśmy na właśnie na takim jednym z najsłabszych kawałków pola, gdzie mamy trawy. W sumie to jest najgorszy kawałek ziemi z kilku, z kilku przyczyn, tak? To ze względu na to, że tu biegnie żwirownia, taka dosyć lokalizacja jest niekorzystna. I tutaj mamy zawsze najgorsze plony zboża, zazwyczaj tutaj zapowiadały się, a na wzgórku tam dalej, tu wiadomo jest dołek, to jeszcze jest. Chociaż tu gdzie jestem, to i tak już jest wzgórek. Tam ten róg jest dużo niżej, tam jest koniec niżej, tam jest trochę środek niżej, tu jest niżej, ale tam jest górek na tym rogu i tu takie zgórki są, że gorzej rośnie, wiadomo. I tak wygląda trawa. No, trawa to prawie równa ze mną, z kłosem. Czy jest obsada gęsta? No, sami sobie ocencie. E, tutaj widzę, coś trawy nie ma. Tak. Nie wiem czemu. E, prawdopodobnie tutaj gnoju nie dałem, bo taki zakręt widać. Także taka różnica. To można by zobaczyć, jak nie dam obornika, jaki mam plon. E, tutaj patrzcie, na zakręcie dałem pewnie podwójnie. Kobylak mam, <laughs> a w kobylaku konieczny, no wiadomo, te łąki idą do przesiewu, także nie ma co się mm, zastanawiać. Tak wygląda trawa. Ja zaczynam koszenie, może nagram jak pokosy wyglądają. E, koszę też i drugą łąkę, tam też takie palenisko jest w tej wsi. I tyle w temacie. Powiem wam tak, nigdy nie kosiłem leżącej trawy. Ona tam się delikatnie, wiadomo, pochylała, ale tak, żeby trawa leżała, nie miałem. Trzeba przyznać, że albo A, nie koszę e, położonych traw, bo ze względu na to, że mam niskie nawożenie, B, koszę w wczesnej fazie. Ale to, co ja widzę teraz, trochę mnie to przeraża. E, e. Wiekiem dwa, dwa i pół tysiąca. I dopiero docina, ale resztę zobaczymy. No tu mamy dołeczek, trzeba przyznać. Na wzgórku jest rzadka, wiadomo, nie jaśniejsza, tak? Tutaj też nawozu nie siałem w dołku, bo wiedziałem, że nie trawa zawsze lepsza i żeby nie spływało mnie ten dołek, bo tu źle suszyć i zbierać. Można się często zakopać.
Ale że na skórku będzie też taka wysoka, no to trochę przytrzymana, tak? Masy może i będzie, ale jakości, e, nie oszukujmy się, to jakości nie będzie, tak? Będzie trzeba kupować więcej śruty, czyli więcej e, białka, tak? To też nie jest dobre ekonomiczne z mojego punktu widzenia, gdzie nie mam własnych e, pasz białkowych, tak? Teraz jesteśmy po drugiej stronie działki. Też mamy trochę niższy teren. Można zobaczyć, że ziemia trochę ma taki kolorek, ale to też jest piasek. Tu ojciec kiedyś żwir sobie kopał, nie? Także nie jest to tak wcale, że dobra ziemia. No tak to wygląda. Białka to to nie ma. A czy masa? No będą kostki przynajmniej, bo to jest koszone w siano. To będą przynajmniej lekkie, bo zawsze z młodej trawy gorzej dobić. Łąka skoszona. Ta, ta, jaka ładna burza idzie. Wystarczyło tylko skosić mi łąki. Będzie teraz deszcz padał z dwa tygodnie znowu.